Maksio! Patrz, ile tu pieniędzy leży. <laughs> Co ty robisz? Przynieś kija, Max. Kurwa, chłodno ogólnie na dworze, ale ma być dzisiaj ciepło. Spodnie mi upierdolił już. Hop, hop i... No, to są moje zakupy. <laughs> Co ty byś chciał? Nie skacz po mnie! Nie wolno! Maksio, nie wolno. <laughs> Słodziak! Kurwa, nie skacz po mnie! Pojebało cię. Fajny pączek, co? Nie wolno. Nie dostaniesz, Max. Nie wolno słodkiego jeść. Nie skacz, Max.
Pójdziemy po Krystiana zaraz. Idziemy do Wielkiego Bu. O. Co ty odpierdalasz, Max? Już się lepiej czujesz, co? Kurwa, znowu nie kupiłem startera, nie? Za roboty to się gacie ściąga, kurwa, przygłupie. No, wyjebali mnie. <laughs> Za to, że odpowiadam, kurwa, takim przygłupom. Wyjebali mnie z roboty. Maksiu, nie mogę dawać takiego słodkiego pieskom, wiesz? Macie tą kolkę jeszcze? Patrz, jaki tu rozpierdol jest, nie? No bo dobra, kurwa nie. Teraz bym się napił właśnie. Chciałem Krystiana. Nie wiadomo, czy on otworzy. Idziemy do Wielkiego Bu zaraz.
Baterii mam dużo, to można trochę postreamować. Może ktoś zaraz przyjdzie na bajerę. Ja bym tutaj te bułki zostawił, ale kurwa. Zaraz przyjdzie, o kurwa, bułki leżą, wezmę sobie. Co ty robisz, śmieciarzu? Maksio! Tutaj kurwa ktoś butle palił, pa. Świry, co? <laughs> Pozdrów dla kumatych. Tylko nie wylej, Maksio, mi tego Pepsi. Nie wolno tam się zbliżyć. Max, nie, kurwa, chodź tutaj. Chodź, Max. Muszę jakiegoś patyka znaleźć. Maksio. Dawaj, przynieś. Idź szybko. No ptaszki ładnie śpiewają, nie wiem, czy słychać. Dlatego mówię, że czuć w powietrzu wiosnę. Jest taka siatka, nie? No, widać ją na kamerze. Kurwa, jak Maksio przytył, nie? Od tej wizyty u weterynarza <laughs> przybył już chyba z 4 kilo, powiem wam, nie? No jako wtedy kurwa 3 dni nie jadł. Zatruty był. Maksiu, gdzie ty masz kijka? Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj, szukaj. O, idzie. Co tam u was ciekawego? Ja dzisiaj wolne mam. Ziomek gdzieś jechał, kurwa, do Jastarni i będzie w domu pewnie o 24. No i by się nie chciało tyle siedzieć, kurwa. Zależy za jaką stawkę, za taką co mam. Słabo. Tyle godzin. Dawaj.
Idziemy zaraz do Wielkiego Bu, kurwa. Na kawę. <laughs> Właśnie kawy miałem kupić. Znowu zapomniałem. Kawę, papier toaletowy. Będę musiał uzupełnić jeszcze zakupy, kurwa. Co? Też kurwa u mnie w sklepie nie ma innych papierosów, musiałem takie kupić. Dawidow. No w miarę dobre są. Pff. Nie wiem, pod co one podchodzą, te Dawidoffy, ale zajebiste zęby. <laughs> Moje kurwa za 20 lat. Zajebiste zęby, będę miał takie za 20 lat. <laughs> Słychać, jak ptaszki ćwierkają. Ja tu słyszę jednego knura, jak on ćwierka. Knurek. Jak mi upierdolił spodnie, nie? Tył też pewnie. Dawaj to. Dawaj to. Dawaj. Dawaj. Gdzie ty, Maksiu, pobiegłeś? Max! Maksio! Idziemy do Krystiana? Ja tylko kolkę <coughs> wypiję. Patrzcie, jaki tu rozpierdol jest. <laughs> Czaisz? Patrz, ile pieniędzy. Też człowiek sobie teraz patrzy na to innym okiem. Tu jest kurwa wszystko, nie? U was też pod sklepami jest taka menelnia?
Tam jest sklep. No tutaj wiecie. Takie rancho jakby. To były drzewa, ale ktoś pościnał, kurwa, jakiś głupek. Ktoś pewnie tą działkę wykupił i się będzie niedługo coś tu robił. Co ty robisz? Palę papierosa. Maksiowi rzucam, piję kolkę. I idę zaraz do Krystiana. Wczoraj chlał. Grilla miał tutaj. Niedaleko. Ziomka. Dzisiaj kupię kartę do neta. Stream będzie. Nagrody będą do wygrania, bo ostatnio kurwa to z tego mojego telefonu net to słabo ciągnął. Lagowało mi. Cio, Masio. No jo. Ale nie skacz po mnie. Kurwa, jaki byk, co? <laughs> Niedawno taki mały. On już kurwa taki jak wtedy jest, nie? On jeszcze będzie wyższy. A jak łapy podniesie? Wyrosłeś, Maksio. Tak. Słodziak. Co to kurwa za gej? <laughs> Aj, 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 w Maxie oczach widzę raj.
Ja pójdę do sklepu zostawić tą siatkę. Powiem, że zaraz po nią przyjdę. To muszę kawę kupić i papier, dwie rzeczy. Ja już za kawą chodzę chyba kurwa z tydzień czasu. Właśnie takiego kijka jakby urwał ci, co? To kurwa będę ujebany zaraz cały. O kurwa, patrzcie, kto przyszedł. Ja chciałem zaraz do ciebie, po ciebie iść. Siema.
Dwa wypić, bo na robotę mamy na 19.
Primo. Dzisiaj, a?
Na 19, na 11. Dwa auta nam zrobili.
No dzisiaj.
Ja.
Dzisiaj wolno mam. A kaputa co?
On pewnie zaraz wyjdzie, jak mnie zobaczy.
Długo wczoraj siedziałeś? Co?
Za pół godziny jak ty poszłeś, ja poszłem też.
Nie?
Ja.
Witalka siedziała dalej, nie?
Jo. Mi kurwa chwyci i chuj, to spadnie.
Weź tu połóż. No kurwa, on wczoraj chleb, bo ja miałem ten taki, wiesz, z ziarnami chleb. Ja przychodzę po robocie, miałem na biurku, patrzę kurwa na ziemi, nie? Prawie cały chleb wczoraj wjebał. To mu trzy kromki zostały, nie? To musiałem kupić bułki, kurwa, jak byłem wieczorem w sklepie. On tak wiesz, suchy chleb, on lubi, nie? Bułki tak samo. Ile razy on mi kurwa z plecaka wybierał. Wczoraj miałem mecze postawione, się wkurwiłem, bo miałem postawione na Termalikę, nie? A Polonia ich rozjebała 3-0. Daj ty spokój. No chciałem po ciebie.
Betony dostały też pizdę, nie? 3-0 czy 3-1.
Betony wygrały właśnie. Ja chciałem na nich postawić, ale patrzę, kurwa, było 1-0 dla nich. Bo oni strzelili, ale później anulowali. Później było 1-0 dla Stali. Potem 2-0. I oni wyszli, kurwa, na 3-2, nie? Tam w doliczonym dwie bramki strzelili.
Co ty robisz, co?
Chcesz pozdrowić, Krystian, kogoś?
Siema, Łukasz.
Siema Michał. Siema Łukasz. <laughs>
<laughs> Gościu napisał, pa. Czekaj. <laughs> On przed pracą.
Z rana jak śmietana.
Przed pracą, kurwa, musi wypić, żeby lepiej funkcjonować. Jak on nie wypije, to on, kurwa, ten chujowo chodzić będzie. Kiedy na streama wpadasz, Krystian? Pytanie do ciebie.
Nie wiem, może kiedyś wbiję.
No, może kiedyś wbije, słyszysz. Macie jakieś pytania do Krystiana, to piszcie. Nie, Maksio? Ja chciałem tą kolę wypić, ja mówię, idę do Krystiana na kawę, nie? Ty pewnie kawy nie masz w domu. Czy masz? Masz?
Mam kawę.
Ja kurwa nie mam, ja muszę iść kupić. Jo. Wyszedłem z nim na dwór, kurwa, nie? Już.
A to kurwa wczoraj ci mówiłem, że setkę znalazłem na ranczu.
Tutaj? Ja?
Ja to kurwa patrzę koło siatki, tam kurwa setka leży, podchodzę, nie, kopnąłem to, patrzę, kurwa pełna, nie, bandolera też cała, kurwa, niezerwana.
Ja? Co, jebnąłeś się?
Z Romkiem na pół, żeśmy wypili.
O. Buty no w sobotę sobie kupiłem.
<laughs> Najlepiej ryba, kurwa, ryba mówi, weź mi Romek, który się zostaw, nie? No jak ja się nie rozpędzę, to ci zostawię. Romek to pierdolnął całą, kurwa, <laughs> do końca.
Ja buty Pumy kupiłem. Nie wiem, jaki to jest model, ja się na tym nie znam, kurwa. W tych butach nie siedzę. Tylko buta tam, kurwa, wiertarką? Będą mnie Krzychu wczoraj. Że ten, jak szukam roboty, to na tartak. No tam pierdolę ten tartak. Cześć Andrzej.
Cipek tam, znaczy się nie Cipek, tylko ten tu, Stanik tam pracuje ponoć.
Który stanik?
Długi mówił. No, Pypcio.
Ja?
On nie da rady. On...
Tylko że on robi, czekaj, w poniedziałek, a potem do piątku on do 11 tylko, bo on jedzie tutaj do tego, do Zdunka od 11 pracuje.
No. Co dorabia po prostu.
No. Bierz go.
To buta idzie,
Coś tam kurwa wyczaił, on nie mówi, że coś robi. Co kurwa?
I chciała Krystian, twoja żona. Się coś pyta.
Ta cipa wróciła, jo? <laughs> Śmieci, jo.
Byś mógł, Krystian, posprzątać, jesteś kurwa głównym tutaj przewodniczącym. No co?
Ja tak samo jak ty. Ty też tu kurwa codziennie jesteś.
Jak ja tu nie... No ale ja nie piję. Ja tylko puszki mam.
Ale te kurwa puszki swoje wyrzucasz, kurwa.
Puszki są moje. No. Puszki są moje. No tak. A to kurwa co to jest? Krystian. Rozpierdol to jest małe powiedziane. Ej. Patrz ty, co tutaj się dzieje, kurwa. Maksio! Co ty tam kurwa za papiery gryziesz? Tu, tam. <laughs>
Ale bo jeszcze właściciel ciebie będzie oglądał na live, jo.
Jakie tej działki? No wyjebane mam.
<laughs>
Krystian, weź się za sprzątanie tych puszek.
Ja mam co innego do roboty.
Jo, Krystian idzie kurwa kurczaki o ścianę rzucać.
No. Idź.
No niech se pije kurwa, jak ma zdrowie, to niech pije. Wiesz, mi się po kaputę może iść i go budzić. Wiesz, szedł go budził czy wyjebane?
Pójdę tam, kurwa, bo
Pierdolniesz, ne? Kurwa, Krystian!
co ty kurwa żarłeś jej.
Jak? Ja? Ja wczoraj serdelki wpierdalałem. No to nie jest tak ciepło na razie, co?
Ja nie brałem kurwa kurtki wczoraj, bo to będzie cieplej za chwilę.
No to wiem.
We wtorek to trzeba kurwa ten. Szykować się na środek, Krystian, nie? Gardło dobrze przepłukaj. <laughs>
A co ty gadałeś, kurwa?
Co?
Oni mówią, że z Redą jest u nas, nie, czy nie wyjazd.
Wyjazd jest.
Robert coś gadał, że u nas jest z Redą, a potem wyjazd na Gdynię.
Nie. Co ty? No się kurwa też napić, a co?
Pożyczyć na piwo. Ryba do Andrzeja powiedział tak, <laughs> żebym się wkurwił na niego.
Nie? Max. Maksio!
Ła!
Jo. Cześć Andrzej.
Maksiu, co ty kurwa robisz?
Maksio, nie wolno.
Kurwa, co ty odpierdalasz?
Co to Andrzej?
Ona chyba wyczuła, że pan tutaj jest.
Tak to jest.
Otworzysz mi?
Jo. Weź Krystian trzyma.
A ja pierdolę.
Maksio!
Zobaczcie, co kurwa Wegeta robi jej.
<laughs>
Siema.
Ja mogę przejść.
Co ty chcesz?
Za krzakami jest sklep, o tam.
Ja tu wypierdoliłem wczoraj kapsel wygrany, a ja nie wiem, kto go zajebał.
Daleko nie ma.
<laughs> Ja go tu szukał później, nie było. Wygrana?
Jo.
Co ty gadasz?
No się żyje. Żyje, zwiedza. Pije.
Graj dalej. <laughs>
No Konradkowi byś poszedł wymienić, ona by wymieniła. E. Maksio!
Stań przede mną.
Ja pierdolę.
Pa, co temu odbija, kurwa. Maksio! Pa. Maksio! Co ci jest? Nie skacz po mnie, kurwa, bo mi upierdolisz jeszcze bardziej, jak ja jestem. Do tego świra, co on robi tam.
Jak krzycha pies. Ten, nie? Z Maxem, kurwa.
No, dwa geje.
Ja pierdolę.
Bawi się.
Kurwa.
Gadaj, Krystian, jak chcesz. Prowadź, Krystian, jak na TikToku stream. Jedziesz na radę, na wyjazd. To jest poniedziałek, Krystian.
Mm.
Co?
Weź masz tych kurwa świrów.
Dobra, kończymy.
Po świętach, jo? Zaraz.
Poniedzielany poniedziałek to jest chyba.
Mhm. Lany poniedziałek.
Narty.
Niedziela, lany poniedziałek.